Znajdujemy się w Leśnym Parku Kultury i Wypoczynku Myślęcinek w Bydgoszczy. W naszym parku, w ogrodzie botanicznym znajduje się pasieka Mateusza Andryszaka, którą zajmuje się już od ponad 7 lat. Przygotowujemy często zajęcia edukacyjne, warsztaty dla młodzieży, dla studentów oraz dla seniorów, opowiadając o tym, jak żyje pszczoła i dlaczego tak naprawdę ważne jest, żeby mieć z nią bliski kontakt. Nasz ogród jest bogaty siedliskowo i pełen różnych gatunków roślin. Od zielnych do tych wysokich, czyli do krzewów i drzew. I dzięki temu pszczoły przez cały sezon tak naprawdę mają pożytek, czyli możliwość karmienia się i zbierania pyłku lub nektaru, w zależności co kwitnie w danym momencie. W naszym parku też znajduje się ścieżka dla osób niewidomych i niedowidzących, która jest w sumie fenomenem, bo niedużo można takich ścieżek w Polsce znaleźć i bardzo często po warsztatach możemy się do niej udać, ponieważ możemy tam zakończyć przemiło ogniskiem. Co my robimy dla pszczół? Często je odganiamy, przepłaszamy, zabijamy, mylimy z osą, kosimy im na przykład możliwy pokarm, dzięki któremu potem dostaniemy miód, a dla niej to jest pożywienie. Dlatego pasieka w naszym parku powstała po to, żeby każdy mógł przyjść, mógł ją zobaczyć i pouczyć się, poobserwować, jak wygląda życie pszczoły, jak ona jest potrzebna, jaka jest wrażliwa i tak naprawdę niegroźna dla życia w społeczeństwie i razem z nami, bo jest naprawdę absolutnie fenomenalnie dobra.